Czy w Trzciance powstanie basen? Tego chcą mieszkańcy. Miałby kosztować około czternastu milionów złotych. Do jego rocznego utrzymania gmina dodatkowo dokładałaby milion złotych. Temat basenu w Trzciance powraca jak bumerang od co najmniej czterech lat. Teraz podczas spotkania w sprawie wieloletniego planu zagospodarowania mieszkańcy znowu domagali się pływalni.
Czy w Trzciance powstanie basen? To pytanie powraca jak bumerang, bo od wielu lat ostatecznej decyzji nie ma. Radni zapewniali, później wycofywali się z obietnic, ponieważ, jak twierdzili, w mieście były ważniejsze inwestycje do realizacji. O to, czy basen jest faktycznie potrzebny w Trzciance, zapytaliśmy mieszkańców miasta.
No, sprawdziłby się na pewno. W tego sezonu korzystaliśmy z basenu w Czankowie i to jest rewelacja, jeżeli chodzi o małe dzieci bynajmniej.
Burmistrz powinien poczekać, żeby te pieniądze były, że nie z naszych podatków. Przecież ludzie u nas nie są bogaci. Tym bardziej, że pracy nie ma.
No na pewno frajda dla dzieciaków i też podejrzewam, że niektórzy dorośli też na pewno poszliby w jakiś wolny dzień.
No nie zawadziłby, tak uważam, ale mam obawy, że inne sprawy są ważniejsze.
Zdania, jak się okazuje, są podzielone i mimo że nie ma ostatecznej decyzji, wiadomo, gdzie miałby on powstać.
W, w Trzciance jest opracowana, opracowany miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, w którym bez problemów taka lokalizacja mogłaby zostać ustalona. To jest okolice gimnazjum numer jeden w Trzciance, kotłowni miejskiej. Ten rejon, w którym są przestrzenie, że tak powiem, zaplanowane pod budowę obiektów sportowych, w tym również niewykluczona jest budowa basenu.
Kilka dni temu w Trzcianeckim Urzędzie odbyło się spotkanie w sprawie wieloletniego planu inwestycyjnego. Temat budowy basenu wzbudził sporo emocji pośród mieszkańców oraz radnych.
Jest to niewiadomą. Z jednej strony zachęca utworzenie wieloletniego planu inwestycyjnego, czyli urealnienie go na poziomie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, czyli pięćdziesiąt procent naszych środków, pięćdziesiąt procent środków zewnętrznych. Pewnie jest taka tendencja, a może z unijnych dostaniemy osiemdziesiąt procent, czyli jest jakaś rezerwa, możemy wpisać pływalnię. Na tą chwilę ja nie proponowałem, natomiast Rada Miejska będzie podejmowała decyzję, czy realizujemy pływalnię, czy realizujemy te założenia, które są założeniami w zasadzie zgłaszanymi od dłuższego czasu przez naszych mieszkańców.
Budowa basenu wiązałaby się ze wzrostem podatków, gdyż koszt utrzymania jest wysoki. Opłaty wzrosłyby mniej więcej o sześć procent, ale byłyby rekompensowane przez darmowe karnety na pływalni. Podczas spotkania w sprawie wieloletniego planu inwestycyjnego podjęto decyzję o wyrażeniu opinii, czy basen jest potrzebny, czy nie. Dlatego do końca września mieszkańcy mogą wyrazić swoje zdanie w tej sprawie. Może w końcu podjęta zostanie ostateczna decyzja. Aleksandra Lipiec, Telewizja Asta.